Witam Państwa na jedenastej edycji festiwalu. Przed nami wieczór specjalny, wieczór otwarcia. Nominowany do Oscara Sam, Sam Green i zespół The Quavers z Nowego Jorku przywitają dzisiaj warszawską publiczność, a jutro publiczność wrocławską projektem filmowym pod tytułem Miara Wszechrzeczy.
Jesteśmy w warszawskim kinie Iluzjon, gdzie za chwilę odbędzie się oficjalne otwarcie jedenastej edycji Planet Plus Doc Film Festival.
Witam serdecznie na oficjalnym otwarciu jedenastej edycji festiwalu Planet Plus Doc.
Tegoroczna edycja potrwa do osiemnastego maja i będzie wiele nowości dla widzów, ale też stałe elementy, które nasi widzowie już do tej pory znają.
Wiele, wiele koncertów muzycznych związanych z, fi-, z filmami, które po-, pokażemy, dziesięć konkursów, w tym, w tym ten najważniejszy o nagrodę Millennium dla najlepszego pełnometrażowego filmu dokumentalnego. Wiele debat, w sumie aż sześćdziesiąt wydarzeń poza, poza filmowym. To jest to, co czeka na publiczność jedenastej edycji Planet Plus Doc.